Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku po prostu będziemy sobie wbijać postacie, no bo nie mam za bardzo pomysłów, co innego możemy robić. Także co, ja już biorę ka... Chwila, co to za przycisk? Teleportuj? Co? Ale wcześniej tego nie było. Yy, dobra, chyba to kliknę, widzowie. Ale zanim to kliknę, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, jeżeli odcinek wam się spodoba. I napiszcie w komentarzach, nie wiem, jak wam idzie w tym nowym roku szkolnym. To przypnę serduszko. No dobra, ja klikam. Wow, dobra. No i jesteśmy w Minecrafcie. Nawet jesteśmy w wagoniku Carl. Ej, to jest wiadomość. Czekajcie. Musimy zdobyć dziesięć kilofów, żeby wrócić do Brawla. No dobra, to kopiemy żelazo. Tylko skąd my weźmiemy drewno na te kilofy? Kurde, tutaj się pojawia problem. Będziemy musieli wyjść na powierzchnię. W ogóle czemu my zaczynamy w cave'ie od razu? To jest mega dziwne. Chyba Carl nas tu przeteleportował. To już starczy na dwa kilofy. Musimy zdobyć ich dziesięć? Musimy zdobyć dziesięć kilofów. Dobra, nie wiem czemu, ale sobie zbiorę ten wózek. Ej, dobra, bo ja tam widziałem żelazo. Ja tutaj widziałem gdzieś... O, właśnie tu, nie. O, tu jest żelazo jeszcze. Dobra.
Kopiemy.
dziesięć kilofów on chce. Ja nie wiem. A może my musimy mu te kilofy dawać, żeby miał czym walczyć? Dobra. Już stać nas na... To wykopię żelazo i na... stać nas na cztery. Tu jeszcze jest żelazo. Auć. Będzie stać nas na piąty. Tylko musimy chyba jakąś skrzynkę zrobić i do tej skrzynki mu dać te kilofy. Bo skoro Carl nas teleportuje do Minecrafta, to czy my możemy się przeteleportować do jeszcze innych gier? To jest ciekawe. Jak inną postać weźmiemy, na przykład Kiełka. Dokąd nas przeteleportuje Kiełek? To jest bardzo ciekawe. Dobra, żeby tu bezpiecznie zejść, stać nas na ile? No, na ileś. Ej, dobra, bo ja zaraz zginę. To muszę trochę pozbierać tych jagódek. Tylko nie za dużo, żeby nie było tak ciemno. Gdzie tu jest jeszcze żelazo? Tu mamy węgiel. Węgiel też nam się może przydać. A w ogóle ten kilof, który do, od niego dostaliśmy, też się liczy. Czy my możemy do, dać do skrzynki ten kilof, który do, dostaliśmy od niego i dziewięć kilofów? Tu jest żelazo, w ogóle go nie zebrałem, nie zauważyłem.
Ech, bo to jest ciekawe. Spróbujemy tak zrobić. Nie wiem, na ile nas stać. Na pewno na trochę. Czekajcie. Stać nas na osiem. No to jeszcze jed... jeszcze trzy żelaza. Jeszcze trzy. Ej, tu są. Dobra. Raz, dwa. Kurde, tu jest miedź. Nie, z, z... jeszcze zombie na mnie idzie. Znowu będzie moment z tego odcinka, który wyświetla wam się teraz na ekranie. Nie mogłem przez jakieś dwadzieścia minut znaleźć jednego pierdzielonego żelaza. A nie, tu jest żelazo akurat. Tylko tak ciemno jest. Dobra. Wchodzimy na powierzchnię po drewno. O, tu jeszcze jest żelazo. Dobra, na wszelki zbiorę. Bo jeszcze się okaże, że ten kilof, który od niego dostałem, się nie zalicza. Tutaj jeszcze jest żelazo. Dobra, wychodzimy i tu są drzewa. No to sobie zbiorę. Co mnie zaatakowało? Szkielet tam jest. I czemu on się nie pali? A, bo pod drzewem jest. Dobra, to jest pindalam. Dobra, gdzieś sobie jest ten szkielet. Może... Może nie będę tutaj stał, bo jeszcze mnie strąci. Może tutaj sobie pójdę na to drzewo. No i możemy robić patyki. No i czy wyjdzie? Nie! Muszę przepalić żelazo. Zapomniałem. Zapomniałem, że muszę przepalić. Dobra. Tutaj to. A no tak, muszę jeszcze skrzynkę zrobić. Kurde, zapomniałem. No to na skrzynkę dwa drewna. To akurat wiem. Okej. Mamy to. I skrzyneczka. W ogóle powinni do Minecrafta dodać różne rodzaje skrzynek. Na przykład brzozowa, dębowa i tak dalej, i tak dalej. No będziemy musieli chwilę poczekać, albo mam lepszy pomysł. Możemy zrobić, jak się robiło ten piec taki... Ym, nie, to pięć żelaza zmarnuję. Dobra, no to poczekamy.
Dobra, czy mamy to? osiem. Dobra, mamy osiem kilofów, znaczy dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, mamy. Teraz musimy mu tutaj spakować. I znowu się odpostawiło. Nie wiem, jak to powiedzieć. Wrzucamy tutaj wszystkie kilofy, jakie mamy. No i dajmy mu jeszcze wiadomość, że to zrobiliśmy. Żeby nas tepnął do Brawla. Napiszmy gdzieś tutaj. Co się stało? A, liście się niszczą, kurde. To muszę tak zrobić. Nierówno trochę.
Zadanie wykonane, tepnij mnie do Brawl Stars.
No okej, mam nadzieję, że mnie tepnie. Wow, dobra, tepnął mnie z powrotem ten Carl. Dobra. Ej, chwila, czy inne postacie też będą mieć ten przycisk? Na przykład wejdę sobie w kiełka i też jest przycisk! O kurde. Ej, ciekawe, gdzie przeteleportuje mnie kiełek. Jaka może być ulubion-, ulubiona gra kiełka? Ej, gdzie ja jestem? O, w Plants versus. Zombies? Serio? Ej, no faktycznie to może być ulubiona gra Sprouta, bo no są tu roślinki. Musimy chyba pokonać tego bossa, żeby wrócić do Brawl Starsa. Kiełek chyba będzie tak. Mamy kapustę. Mamy kolejną kapustę i no nie. O, mam arbuza. To postawię. Mm, idzie pachołek, a ja nic nie mam. Nie będę marnował tych grzybów. No akurat postawił pachołka tam, gdzie ja nie mam. No szyja, pier, papier. O, arbuz, dzięki. O, pokazał mordę. Ym, szybko papryczka, y, stun. Ym, kurde, mogłem go dać tam, gdzie idzie pachołek, ale Melon powinien sobie z nim dać radę. Co puści? Ym, puścił to, dobra. O, mamy kukurydzę jeszcze. Dawajcie, bijcie go. Bijcie tego grubego świncza. Mm. Aj, uciekł. Ja tą papryczkę zostawiam, bo on może puścić lodowe coś. Tą lodową kulę.
Mm, postawił wiadrogłowego w linii, w której mam tylko kapustę. To, czy to jest sałata, czy kapusta? Nie wiem. Nie grałem w tą grę chyba z jakieś trzy cztery lata. O, dobra, pokazał mordę. I papryczka. Dobra, jeszcze tutaj damy. I daję ogień. No to zamroźmy. Możemy dać jeszcze jedną papryczkę. Co prawda go odmrozimy. Zdąży? Dobra, zdążyła jeszcze jedna. Naprawdę, no nie, no i spuszcza tych ziomków. No i arbuza mi zabierze. Nie. A, no i zabrał. Jeszcze katapulcista, serio? Czy... Dobra, nie mogę, muszę po... Gargamel! Znaczy Gargantuar... Kurde, powal... Yy, dobra, pokazał mordę. <laughs> Co tu się dzieje? Tyle tego tu jest. Dajmy... Nie wiem, co dasz? Obstawiam, że... Właśnie tak myślałem, że to da. Dobra. On ma... No jeszcze ma... Dwie trze... Jedną trzecią H P mu zbiliśmy. Um, no, nie wiem. No i... Rzucił autem? Ale dobra, przynajmniej mi nie zniszczył żadnego arbuza. Kolejny katapulciarz. Serio? Że kolejny. Jeszcze pan drabiniarz. Ech, przynajmniej nie ma gargantuarów. Mm. Mam same papryczki, czyli jakby teraz walnął atak ten ym, gorący, no to bym nic gówno zrobił. Ej, nie, bo on się przedrzeł. Się przedarł. Ej, bo tu jedzie skuter śnieżny. A... No nie, jeszcze Pogo. Ja nie mogę. Dobra, Pogo, Pogo niech zmarnuje kosiarkę. Dobra. Mam już Ice Shrooma na wszelki. O, i przydał się. Ym, do...
Dobra, już nie dbam o symetrię. Ym, ważne, żeby było.
Ym, tutaj jeszcze melona dam. No i połowę H P mu zbiliśmy dopiero. Pachołek? Serio? Tak łatwo? Dobra, bo jeszcze mi zaraz coś zje. Tego zombiaka z pudełkiem się trochę boję, bo on może wysadzić mi. Mm. Dobra, wysadźmy go, bo się bo... Jeszcze raz. Zdążyłem. Ym, I robi ogniste, to zamroźmy. Dobra, myślę, że damy radę za pierwszym. Jeszcze raz zamroźmy.
Mm. Jeszcze raz. I... Kurde, nie zdążyłem. Wiedziałem, wiedziałem, że rzuci autem. No i właśnie dobrze, że nic nie stawiałem. Chciałem arbuza postawić, ale akurat rzucił autem. Coś czułem. No i znowu ten skuter śnieżny. Dwa skutery śnieżne. Serio? No i akurat mam takie słabe rośliny na skutery śnieżne. W ogóle ciekawostka. Skutery śnieżne są odporne na zamrożenie. Taka ciekawostka od Lucjanka. No nie, nie mogę. Dobra, muszę zmarnować papryczkę. Te skutery są zbyt... Nie. Ej, nie, pogo. Uff. Się przedarł. Jeszcze tutaj. Ech, no nie radzę sobie. Nie radzę sobie. Może jednak nie dam rady za pierwszym. Mm, co dasz? Jeszcze... Co? On tylko daje te, ten... Tylko daje ogniste. W ogóle lodowego nie dał. Ani razu. Ach. Coś czuję, że teraz będzie runda, w której albo go pokonam, albo przegram. Nie zabierają mi żadnego arbuza, jest dobrze. Jest git. No nie, no i pogo. On jest taki wkurzający, on, on nie dostaje tego stuna, on dostaje tylko slowa od mm, Ice Shroomów. No nie, dwa gargantuary, serio. Więcej was matka nie miała. No i znowu pokazał tą krzywą mordę. Słownie krzywą. Teraz pewnie da lodowe. Nie, znowu, jak to jest, że on dał pięć razy pod rząd to samo. Dobra, on, przy... on już ginie, on już ginie. Dawajcie, szybciej. Bijcie go. No, no on już jest, no... No nie, no i uciekł. Ech, no i... No i zabierze mi jednego arbuza, no musiał, no. Musi, inaczej się udusi. Tutaj dam. Tak. No i kolejny skuter śnieżny. No, czemu go nie zabiło tego pachołka? Dobra, dobra, to jest ten moment. To jest ten moment.
Jest, pokonałem go. Chyba. Tak, pokonałem go. Rozpada się. Umiera. Daję. No i mamy, poddał się. Trzy diamenty. Kiełek, teleportuj mnie. Dobra, jestem już w Brawlu. I kogo jeszcze możemy sprawdzić? Myślę, że jeszcze Doge'a możemy sprawdzić. I też ma przycisk. No dobra, jaka może być ulubiona gra Doge'a? Nie mam totalnie pojęcia. Zobaczymy. Yy, co to jest za gra? Czemu jestem parówką i czemu to jest w ogóle w orientacji pionowej? Będę musiał trochę uciąć ekran, a ja nie lubię ucinać. Ale dobra, chyba muszę się dostać na poziom dwa tysiące trzysta. Kurde, reklama. Okej, przechodzę to. Tylko tu jest koszyw, koszykówko strzelec. Ja, ja w ogóle zapomniałem, że ta gra istnieje. Okej. W ogóle możecie napisać w komentarzach, czy znacie tą grę. Nie jest ona jakaś mega popularna. Au. Nie jest ona jakoś mega popularna, ale jest spoko. No, dobra. I zostało siedemnaście leveli tylko. Ja to speedrunuję. Dobra, został ostatni level, więc przejdę go bez przyspieszenia. Wystarczy, że się po prostu zmniejszę i, i będę miał problem z przeciśnięciem się. A jednak... Y. Dobra, <laughs> nieważne. Dobra, Doge, teleportuj mnie, już nie chcę być w tej parówce. Jest, w końcu tepnął mnie. Ta parówka to był jakiś koszmar, nie wiem. Nie chcę już więcej gier pionowych. No dobra, ostatnią postacią na dzisiaj będzie chyba Mandy. Bo jestem ciekawy, jaką ona będzie mieć grę. No dobra, zobaczmy. I gdzie ja jestem? Co to jest? No nie, nie no, kolejna gra. Kolejna gra pionowa? Serio? Serio? Kolejna gra pionowa? Co to? Skala Candy Crush Saga, dobra, kojarzę to. Tutaj muszę... To... Ale to jest nudna gra, nie wiem czemu Mandy mnie tutaj przeteleportowała. Ech, Dobra. Jeżeli chcecie part dwa, no to zostawcie dziesięć lajków pod tym filmem. To na pewno nagram. No, no i nie wiem, co mam zrobić, żeby mnie od żebym przeteleportował się z powrotem do Brawla. Pewnie są wibracje, lecz ja nie wiem, jak to wyłączyć. Jeżeli wiecie, jak wyłączyć wi-, Co tu się dzieje? Pff, wygrałem. Lol. Czemu jestem jakimś żółwiem? Utwórz pseudonim, co nazwę się jak w Brawlu. Nie chcę być żółwiem. Przejdę ten level, to Mandy mnie przeteleportuje. No bo to jest no, najnudniejsza gra chyba z tych wszystkich. Ale to była... Hmm. Czy ktoś w ogóle pamięta tą grę? Bo ja całkowicie o niej zapomniałem. No mam nadzieję, że mnie Mandy przeteleportuje. Okej. Nie. Nie jestem też za dobry w takie gry, że, takie maczowe. Znaczy nie wiem, jak one się nazywają. Ja mówię na to gry match. Dobra. O, ten cukierek. Bo, bo ja grałem w to kiedyś i pamiętam, że ten cukierek coś robił specjalnego. No i właśnie on wystrzelił laserem. Ej, telefon sam za mnie gra. Co to, co to ma być? Czemu ta gra sama się przechodzi? O co tu chodzi? Może Mandy, może Mandy mi pomaga? Nie wiem. Dobra. Ej, to jest ciekawe, ta gra... No nie, muszę jeszcze jakieś doładowanie. Dobra. Mam nadzieję, że jak już to przejdę, no to mnie tepnie Mandy. W sumie mogłem tego nie sprawdzać. Mogłem wziąć, nie wiem. Pewnie jakbym wziął Cordeliusa, to by mnie do Mario przed... Nie wiem, kogo jeszcze mogłem wziąć. Czemu akurat wziąłem tą babę? I musiałem je przeteleportować do takiej nudnej gry. Oczywiście nie, że hejtuję Candy Crush Saga, tylko po prostu no, nie, nie przepadam za nagrywaniem gier pionowych, bo potem muszę to wycinać, a ja nie lubię wycinać.
No gra sama się przechodzi. Ja mogę, ja mogę ręce odstawić od telefonu, co prawda wy tego nie widzicie, ale no poziom sam się przeszedł. Jest, w końcu, dzięki Bogu. No dobra, to by było na tyle. Dajcie znać, czy odcinek wam się spodobał. Według mnie był całkiem spoko. Tylko te dwie ostatnie gry były dość dziwne. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie part dwa, to zostawicie dziesięć lajków. No dobra, ja już się z wami żegnam. Narska, pa pa.